A więc wszystko zaczęło się tutaj. Gdy latałem sobie tylko na polance, myślałem, że uszkodziłem tylko konektorek X T sześćdziesiąt. Ale okazało się, że również nadłamałem ramię.
Więc tego nie zauważyłem. A normalnie jest złamane ramię tutaj. Tu na końcu. To nie... O, widać. Się wygina. Ech, nowa rama time.
I na nadłamanym ramieniu po prostu chciałem pociągnąć jak najdłużej. Ale w końcu przyszło i nieuniknione. Taki stan drona, więc dron jest do wyrzucenia. Czyżby? To jest dron freestyle'owy, złożony przeze mnie. Rama autorska, więc nie jest tak, że jak się rozbije, to natychmiast jest do wyrzucenia. Można części wymienić. A więc wszedłem na internet, żeby kupić potrzebne rzeczy. Bo mi się chyba nudzi. Nie wiem, zgubiłem gdzieś swój telefon. Na tej kamerze widać, na tej kamerze w sumie widać środek. Jeszcze spluwam. No i teraz będzie dużo consequence for sure. I zamówiłem dziesięć. cztery plus trzy zamówiłem. To jest dziesięć ramion. Ja mam tu szlifierkę kątową. Wiem, że to nie jest szlifierka kątowa. A i C. Mhm. Jestem ciekaw, jak to zrobię wszystko. Zacznijmy od ramion używanych, żeby nie przeżreć się przez materiał tak szybko. Panie. Ale to będzie szybka robota, jestem za. Jestem, jestem bardzo za.
Pierwsze pięć śrub jest już wykręconych. No, rozmontuję już fender. Jak już zacząłem, rozmontuję fender, czyli te boczne rzeczy. O, w tej śrubce przez wszystkie lata się nazbierała ziemia. I używam tylko tej pozycji, no to nie ma po co mieć to, bo to tylko powoduje to, że mi się gibie cała kamera. Już w złym stanie, nadgryzione są tutaj. To jest kawałek złamanego ramia, ramienia. Ono się w taki ciekawy sposób złamało, że ono się złamało, a później się dołamało, więc się tak rozwarstwiło. Ale jeszcze jeden powód, dlaczego wymieniam to wszystko. Tu jest antena. Ona powinna wyglądać tak jak... Och, tak jak ta tutaj. Tu. Że powinno być takie coś na końcu, a tutaj jest tylko sam kabel. Sama antena została odcięta po prostu. Ponownie będą się w tym kąpać. I kamerę wyczyszczę. No. Górną część też wyczyszczę, bo, bo jak już robię taki naprawdę główny, główny remanent drona, że wymieniam po prostu ramiona i przód, no to już zrobić trzeba to w miarę porządnie. To wszystko jest ten... Yy... O, klej do śrub to się po prostu nazywa. To klej do śrub tak to trzyma potężnie. I to nie jest jakiś permanentny, tylko to jest ten usuwalny.
Tu było jeszcze dużo składania, które jest bardzo nieinteresujące, więc je po prostu pominę i pokażę troszkę końcowego składania i jeszcze ostateczne ujęcie na gotowego drona, bo to jest nudne, więc tego po prostu nie będzie. Tutaj wyciągam baterię z smoke stopperem załączonym do, do baterii. W kolejnym filmie prawdopodobnie zrobię opis, co to jest smoke stopper, po co go używać i dlaczego on jest potrzebny. W tej części filmu nie ma audio, ale żarówka się dopiero zapala na ten wyższy, więc to jest dobry znak. Tutaj się już mniej więcej film skończy i powiedzcie w komentarzach, czy to jest rzecz, która bardziej wam pasuje, w sensie, że, że widać człowieka, który za tym stoi, jak naprawia drona, czy ma być tylko samo latanie. Albo może być trochę tego, trochę tego. Napiszcie w komentarzach.